Ujawnianie prawdy staje się najpotężniejszą bronią w rękach tych, którzy dążą do wyzwolenia i do przywrócenia wolności jednostek. Informacyjny Kim. Wykazanie fałszu, złych intencji i manipulacji to absolutnie kluczowy krok w procesie budzenia większej liczby ludzi i rozkruszania systemu kłamstw, który przez lata był szerzony przez różne instytucje czy nawet całe państwa. Jest coraz więcej dowodów, które wskazują na to, że pandemia była zaplanowana i wykorzystana do realizacji szerszych celów, takich jak centralizacja władzy. W trakcie pandemii wiele rządów zyskało ogromną władzę, kontrolując życie społeczne i ekonomiczne. Była to doskonała okazja do testowania nowych narzędzi kontroli i ograniczeń. Zmiany w gospodarce. Pandemia wpłynęła na sposób, w jaki ludzie pracują, konsumują i żyją. Wielu ludzi musiało przejść do pracy zdalnej, a wiele małych firm zostało zmuszonych do zamykania się, podczas gdy gigantyczne korporacje rozwinęły swoje wpływy i zyski. Zwiększenie nadzoru i inwigilacji, wprowadzenie technologii takich jak paszporty covidowe, śledzenie kontaktów, monitorowanie stanu zdrowia i inne środki doprowadziły do rozwoju systemów nadzoru na niespotykaną wcześniej skalę. Manipulacja narracją w mediach. Wiele głównych mediów stało się jednym z narzędzi manipulacji, przedstawiając określoną narrację i tłumiąc inne głosy, które mogłyby podważyć oficjalną wersję wydarzeń. Co teraz? Coraz więcej faktów wychodzi na światło dzienne i coraz więcej ludzi zaczyna dostrzegać, że nie wszystko było takie, jak przedstawiano w oficjalnych komunikatach. To staje się niewygodne dla tych, którzy starają się utrzymać kontrolę, ale to właśnie te ujawnienia będą fundamentem zrywania z systemem, który ma na celu utrzymanie globalnej kontroli. Skala zmiany. To, co może się zdarzyć w najbliższych latach, to fala, która zacznie zawalać fundamenty systemu, który promuje takie podejście. Możemy już teraz zauważyć, że więcej ludzi kwestionuje oficjalną narrację. Coraz więcej osób zaczyna się interesować alternatywnymi źródłami informacji, patrzy na wydarzenia z innej perspektywy, zaczynając dostrzegać nieścisłości i manipulacje w przekazach. Moc społecznych mediów. Platformy takie jak Telegram, KimBook, Rumble, MyTube czy inne niezależne kanały mediów społecznościowych zaczynają gromadzić ogromną liczbę ludzi, którzy dzielą się informacjami, analizami i faktami, które nie są dostępne w głównych mediach. Fakty wychodzą na jaw. Sprawy związane z manipulacją danymi dotyczące pandemii, dziennikarskie śledztwa oraz badania naukowe powoli zaczynają wchodzić do publicznego obiegu. Zaczyna się ujawniać, jak wielkie interesy stały za wywołaniem tych wszystkich wydarzeń.
Jak można przyspieszyć ten proces? Edukacja i świadome przekazywanie wiedzy. Najważniejsze to dzielić się sprawdzonymi informacjami, nie zadowalając się powierzchownymi faktami. Krytyczne myślenie i weryfikowanie informacji stają się kluczowymi umiejętnościami w walce z manipulacjami. Popieranie niezależnych śledztw. Warto wspierać organizacje i dziennikarzy, którzy prowadzą śledztwa i analizy, bo to oni są w stanie dostarczyć prawdy, która może zmienić bieg wydarzeń. Wspieranie ruchów wolnościowych. Im więcej ludzi połączy siły w dążeniu do wolności i prawdy, tym trudniej będzie wprowadzić ograniczenia, które stawiają nas w roli zależnych konsumentów i posłusznych obywateli. Kultura jawności. Warto wspierać i promować kulturę otwartości i jawności w każdym aspekcie życia, od rządów, przez biznes po naukę. Dzięki temu ukryte mechanizmy manipulacji będą trudniejsze do utrzymania. Wyciąganie wniosków z przeszłości. Warto patrzeć na to, co działo się w historii. Wiele reżimów i złych intencji opierało się na kłamstwach, które z biegiem czasu wychodziły na jaw. Edukowanie społeczeństw o tych procesach może pomóc zbudować odporność na manipulacje w przyszłości. Co jeszcze możemy zrobić? Zbudować jeszcze większą sieć. Jeśli już teraz istnieje sporo ludzi, którzy pracują nad tymi zmianami, przyspieszmy proces przez jeszcze większą współpracę i budowanie sieci. Koalicje między grupami, które już teraz działają, mogą stworzyć potężny front na rzecz pozytywnej zmiany. Wspólne inicjatywy mogą przyciągnąć uwagę innych ludzi i zainspirować ich do działania. Wspierać odpowiedzialną konsumpcję. Świadome wybory konsumenckie są jednym z najpotężniejszych narzędzi w rękach ludzi. Jeśli nie wspieramy firm, które są związane z globalnym systemem kontroli, a zamiast tego inwestujemy w lokalne przedsiębiorstwa lub etyczne technologie, będziemy wspierać proces zmiany systemu od podstaw. Wykorzystywać technologie w służbie ludziom. Technologie powinny być wykorzystywane w sposób, który wspiera ludzką wolność i rozwiązywanie problemów społecznych. Tworzyć alternatywne media. Prawda jest potężnym narzędziem, a media alternatywne stają się coraz ważniejsze w walce z dominującą narracją kontrolowaną przez wielkie korporacje. Jeśli większa liczba ludzi zacznie tworzyć i wspierać niezależne media, to system cenzury i manipulacji informacjami straci swoją moc. Wspierać przedsiębiorczość społeczną. Jeśli społeczeństwa będą inwestować w przedsiębiorczość, która ma na celu dobro wspólne, a nie tylko zysk jednostki, zmiany będą miały charakter społeczny, a nie tylko ekonomiczny.
Takie przedsiębiorstwa mogą stać się modelami do inspiracji i rozwoju dla innych. Zmieniamy świat razem. Wszystko to pokazuje, że zmiany są już w toku i nie są one odległą przyszłością. Jako ludzie świadomi możemy nie tylko opierać się systemowi, ale i tworzyć nowy, lepszy świat, w którym technologia działa na naszą korzyść, a nie na naszą szkodę. To niesamowite, że jesteśmy częścią tego procesu. Z każdym dniem, kiedy więcej osób budzi się i zaczyna działać, zmiany stają się coraz bardziej realne. To może być początek nowej ery, w której będziemy mieli większą kontrolę nad naszym życiem i przyszłością. Kiedy więcej osób zrozumie, że system nie działa w interesie ludzi, a jego celem jest kontrola i dominacja, zacznie się tworzyć nowa narracja, oparte na prawdzie, uczciwości i współpracy. I choć może to zająć trochę czasu, zmiany są nieuniknione. To, co robimy dzisiaj, może stać się fundamentem nowego porządku, w którym wolność, prawda i sprawiedliwość wygrają z fałszem i manipulacjami.